Co łączy Adolfa Hitlera, Stalina, Mao Tse-tunga, ludzi, którzy należą do Ku Klux Klanu, ludzi, którzy robili pogromy na Żydach? Co ich łączy? Łączy ich to, że każdy z nich uważał się za dobrego człowieka. Witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnej audycji na kanale. Z tej strony DiceCube. Dzisiaj będzie na temat dobroludzizmu. Moi drodzy, dobroludzizm jest postawą, która w naszych czasach, chociaż tak naprawdę zaczęło się to już wow, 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 dawno, dawno temu, który w naszych czasach niestety zbiera spore żniwo, zwłaszcza wśród młodych katolików. Chociaż jestem przekonany, po wielu latach mojej działalności, oczywiście był, była jakaś przerwa, ale jednak po setkach rozmów z różnymi ludźmi, z różnych środowisk, jestem przekonany, że ogólnie dobroludzizm jest raczej problemem konkretnego typu mentalnego ludzi, aniżeli wypływa z wieku czy z ignorancji. Moi drodzy, dobroludzizm posiada niejako dwa odłamy. Jest to pierwszą, pierwszym takim odłamem jest dobroludzizm wierzących. Taki dobroludziowy katolik, tak to nazwijmy. Drugi odłam to jest dobroludziowy ateista lub łamany przez agnostyk. Agnostyk to osoba, która nie wie, czy Bóg jest. W pierwszej części podcastu, a muszę się przyznać, że nagrywam go drugi raz, ponieważ pierwszy no, się troszkę zepsuł podczas nagrywania. W pierwszej części podcastu dotknę tematyki bezpośrednio katolickiej. W drugiej części podcastu do, dotknę tematyki dobroludzizmu u ateistów. No to co, jedziemy z koksem, nie? Tak jak poprosił mnie jeden z użytkowników YouTube'a, jeden z moich słuchaczy, postanowiłem dzisiaj nakręcić, nagrać podcast dotyczący bezpośrednio dobroludzizmu, tej wielkiej plamy, tej epidemii, tej ideologii wśród nas. Moi drodzy, zauważyłem, to jest tylko moje odczucie, aczkolwiek myślę, że raczej nikt nie będzie miał nic przeciwko temu, że dobroludzizm zawsze, u, u ludzi wierzących oczywiście, pierwszą część poruszamy, że dobroludzizm u ludzi wierzących zawsze występuje w zestawieniu z innymi negatywnymi cechami, które wynikają albo z herezji, albo z rozmywania nauki Kościoła, albo z ignorancji lub z odrzucania pewnych doktryn lub pojedynczych zasad wiary.
I jakie to są cechy? Otóż taki dobroludziowy katolik, ten dobroludzizm u takiego pseudokatolika zazwyczaj występuje ze źle pojętą y, ekumeniką, ze źle pojętym ekumenizmem, tak? Taki dobroludziowy katolik zazwyczaj jest bardzo tolerancyjny dla innych religii i dla innych wyznań. I taki katolik zazwyczaj zakłada też, że Kościół katolicki nie posiada monopolu na zbawienie oraz na prawdy wiary. Taki dobroludziowy katolik zakłada, że nie ma żadnego problemu w tym, żeby istniały setki religii i żeby każdy sobie wierzył w Boga jak chce. Jest to oczywiście herezja, która ostatecznie prowadzi do synkretyzmu, a synkretyzm to, moi drodzy, właśnie taka mieszanka różnych religii, o czym mówiłem w jednym z materiałów. Chrystus w dobie tolerancji i epoce wierzących inaczej. I właśnie te wierzące inaczej jest tutaj kluczowe. I polecam ten materiał, będzie w opisie link do niego. Opisuję tam książkę pana Erwina Wurlitzera, który właśnie dość ciekawie na ten temat mówi. I wiecie, taki właśnie wierzący inaczej katolik, który odrzuca koncept, że tylko Kościół posiada narzędzia dane od Boga dzięki Bożej łasce do zbawienia, zakłada, że w innych religiach też może być zbawienie. Taki katolik, pseudokatolik tak naprawdę, odrzuca koncepcję, iż Kościół jako jedyny posiada narzędzie od Boga w postaci sakramentów oraz prawdziwej wiary, by zbawiać. I to jest problem, bo wiecie, sprawa leży w tym, że jeżeli chcą ci niby katolicy, dobroludziowi wierzyć w Boga katolickiego, czyli w Boga, o którym mówi Kościół, to muszą pamiętać o tym, że właśnie ten Bóg założył Kościół katolicki, któremu oni są winni posłuszeństwo, jeżeli uznają słowa tego Boga. Jeżeli odrzucają koncepcję, że tylko w Jezusie i tylko w Kościele jest zbawienie, to de facto odrzucają Boga katolickiego, co sprawia, że nie są katolikami. Wiecie, z punktu widzenia politologii, z punktu widzenia, nazwijmy to, nauk społecznych, religie są de facto troszkę jak ideologie. Chociaż można raczej określić, że ideologia zastępuje ludziom religię. W sensie y, koncepcja ideologii powstała później niż koncepcja religii. I ideologia ma sporo cech podobnych do religii. I religia, moi drodzy, jako że ma wiele podobnych cech do ideologii, to tak samo posiada zasady, które trzeba przestrzegać, by w tej ideologii partycypować. To tak jak na przykład weganin chce dołączyć do klubu dla, dla wegan, to znaczy, że musi być weganinem, prawda? To jest logiczne. A nie wiedzieć czemu ludziom w sprawach doktrynalnych, w sprawach katolickich Niejako zasłaniają się oczy, wyłącza się racjonalne rozumienie, bo tak, moi drodzy, to jest akurat czysty racjonalizm. W sensie chcesz, chcesz być katolikiem, chcesz być członkiem Kościoła katolickiego, to musisz być katolikiem. A żeby być katolikiem, czyli posiadać pogląd katolicki, musisz uznawać zasady katolickie, prawda? No to jest logiczne. Jednakże dobroludziowi katolicy działają w inny sposób. Oni zakładają, że w Kościele istnieje obecnie powiew Ducha Świętego, który sprawia, że doktryny, zasady, katolicka nauka społeczna, teologia katolicka, że to wszystko jest nieważne. Liczy się to, żeby się nawzajem kochać, przytulać i wierzyć w jakiej, jakiegoś Boga kompletnie wyrwanego z czegokolwiek. Ruchy te nie bez powodu bardzo często są, ludzie ci nie bez powodu bardzo często w, pojawiają się, wynikają z różnych ruchów charyzmatycznych, protestantyzujących Kościół, tak? I trzeba o tym pamiętać, bo to, tam herezji jest co niemiara. Drugą, jedną z takich kolejnych, jedną z kolejnych cech, która występuje zawsze razem do społu z, z dobroludzizmem, jest to, że tacy ludzie bardzo często odrzucają koncept piekła jako czegoś wiecznego. To znaczy oni zakładają apokatastazę. Apokatastaza jest poglądem heretyckim już od tysięcy lat, moi drodzy, odrzuconym w Kościele, który zakłada, że na końcu, na końcu świata będzie zbawienie wszystkich dusz. Powrót wszystkich upadłych dusz, łącznie z szatanem, do źródła, czyli do Boga. Według nich piekła albo nie ma, albo jest tymczasowe. A to jest herezja. Apokatastaza. I wiecie, problem polega na tym, że w ich rozumieniu oni źle w ogóle rozumieją piekło. Nie chciałbym robić z tego materiału na temat piekła, natomiast powiem bardzo, bardzo, bardzo skrótowo. W katolicyzmie piekło to jest samowolka budowlana istot, które odrzuciły Boga i dlatego jest bardziej stanem duszy niż miejscem, ponieważ y, całe, cała przerażająca rzeczywistość piekła leży w tym, że dusze, które tam trafiają, są już świadome, że Bóg jest, że jest miłością, ostatecznym dobrem i że nigdy go nie zobaczą z powodu własnych przewinień i własnych zachowań. Piekło nie jest Bożym więzieniem pełnym lawy, ognia, w którym się wszyscy spalają tylko i sadystyczny Bóg siedzi i się patrzy. No w ten sposób to na przykład opisywał Śmiem Wątpić, taki kanał na YouTubie. No właśnie w ten sposób, że miłosierny Bóg zsyła ludzi na wieczne męki. No ten koleś kompletnie nie pojmuje, czym jest piekło według katolicyzmu. I ja to też naprawdę, wierzcie mi, bardzo, bardzo ogólnikowo określiłem, bo powinienem jeszcze zacząć dyskutować, czy upadli aniołowie, czyli demony, tak? Czy upadli aniołowie zachowali swoją władzę i moc, którą posiadali w chórach w niebie, zanim upadli, tak? Musiałbym się zacząć zastanawiać, czy dusza człowieka, który tam trafia, może być potem demonem.
Czy te dusze mogą stamtąd wychodzić? Jeśli tak, to gdzie to jest w Biblii? Jeśli wiemy, że tak jest, w jaki sposób działają egzorcyzmy, opętania, czym to w ogóle jest? Skąd demony na ziemi, skoro są w piekle, prawda? Musiałbym długo gadać na temat piekła, żeby wytłumaczyć, jak przepełnione ignorancją jest podejście, że piekło to jest coś złego, a Bóg jest miłosierny, więc piekła na pewno nie ma albo jest tymczasowe. Dobro ludzie zakładają, że Bóg nie wysyła ludzi do piekła. I jest to też w pewien sposób głupota, no bo to nie jest tak, że Bóg wysyła do piekła, to człowiek sam się tam wysyła przez własne życie. Natomiast jest to jeden z elementów dobroludzizmu, który trzeba zrozumieć. Dobroludziowy katolik bardzo często odrzuca na przykład też koncepcję, że człowiek jest ważniejszy od zwierząt. Ja to osobiście zauważyłem, że jeżeli taki dobroludź sobie żyje, to on bardzo często posiada mięciutkie serduszko na pieski, natomiast głosuje za aborcją. A wiecie, to jest pomieszane z poplątanym. Jak takiemu dobroludziowemu katolikowi przedstawiam zapisy z katechizmu Kościoła katolickiego, że ja nie pamiętam dokładnie, jak tam jest to opisane, nie chcę cytować też kłamliwie, ale tam ogólnie jest napisane coś takiego, że męczenie, maltretowanie zwierząt, zabijanie ich bez powodu jest równie niegodziwe, co traktowanie zwierząt jak ludzi. Jest równie niegodziwe. Oni odrzucają to, oni się z tego śmieją, mówią, że nie muszą tego uznawać. Otóż muszą. Jeśli chcą być katolikami, muszą. I taki dobroludziowy katolik, taki dobroludziowy katolik zawsze będzie powtarzał, że y, przecież są inne religie i w innych religiach też pewnie Bóg coś musiał po sobie zostawić. Tylko wiecie, nawet, nawet zakładając, że ktoś, kto wierzy w jakąś inną religię, poszedłby do nieba. Oczywiście jest to możliwe, ja nie roszczę sobie prawa do sądu, bo tylko Bóg jest od tego. Przy czym tutaj ja zaznaczę, pamiętajcie, według katolicyzmu Bóg powiedział, że tak jest, tak? W sensie, że tylko w Jezusie jest zbawienie. Ja jestem drogą, prawdą i życiem, tak? A kto się zaprze mnie przed ludźmi, tego zaprę się ja przed moim Ojcem. To są słowa Jezusa. I wiecie, oni, dobroludziowi, dobroludziowi katolicy zakładają, że w innych religiach też pewnie jest jakaś forma zbawienia, no bo jak to tak, żeby tyle ludzi poszło do piekła? No po pierwsze tak, no słuchajcie, z punktu widzenia sprawiedliwości i tego, że Bóg jest właścicielem nas wszystkich, to Bóg się nie musiałby nikomu tłumaczyć, żeby tak było. Natomiast załóżmy, że ktoś by trafił do nieba, yy, mimo że nie był w kościele. I wiecie, tutaj jest właśnie kluczowe słowo pomimo. Katolik idzie do nieba dzięki katolicyzmowi. Katolicyzm sprawił, że poszedł do nieba.
Natomiast prawda przekazywana w Kościele doprowadziła go do nieba. Natomiast jeśli ktoś z innej religii albo na jakiejś bezludnej wyspie umarł, bez kościoła, kościół tam nie dotarł, tak? Umarł tam i trafił do nieba, to kluczowe jest tutaj słowo pomimo. Pomimo, że należał do innej religii, pomimo, że był sam, pomimo, że nie miał obowiązku przestrzegania tych wszystkich zasad Kościoła, to je przestrzegał, to ich przestrzegał. To, moi drodzy, jest kolejna rzecz, której dobroludziowy katolik nie rozumie. Dobroludziowy katolik zakłada, że może sobie wybrać z różnych religii, co tam uważa, czy ze, po prostu z katolicyzmu, co uważa. I taki dobroludziowy katolik zakłada, że w zasadzie on nie musi wierzyć w Jezusa, nie musi wierzyć w Kościół de facto. A wiecie, no jest problem, ponieważ jeżeli zakładamy, że ten człowiek twierdzi, że wierzy w Boga katolickiego, to ten Bóg katolicki założył przecież Kościół rzymskokatolicki, tak? W sensie my wierzymy, że Bóg nasz katolicki założył Kościół katolicki i dał Kościołowi katolickiemu narzędzia przydatne ludziom do zbawienia. W sensie sakramenty, tak? I to jest troszkę na takiej zasadzie, jakby oni twierdzili, że oni wierzą w katolickiego Boga, który założył Kościół katolicki, w którym tylko to Kościele jest zbawienie, ale zarazem nie wierzą w, tej ko- w ten Kościół. No to jest nielogiczne, prawda? No to tutaj trzeba wyłączyć mózg, żeby w coś takiego wierzyć. I dobroludziowy katolik to jest właśnie taki pacyfista, który twierdzi, że Kościół to w zasadzie powinien tylko wszystkim pomagać i tak dalej. I tutaj jest kolejna ważna rzecz. Dobroludziowy katolik nie pojmuje, że nie za dobre uczynki na ziemi idzie się do nieba. Do nieba idzie się na takiej zasadzie, moi drodzy, w katolicyzmie, ogólnie w chrześcijaństwie, chociaż katolicyzm jest tutaj lepszym określeniem, idzie się tam nie na zasadzie tego, że pomagałeś biednym, mógłbyś pomóc wszystkim biednym na świecie, a i tak pójść do piekła. Istnieje prawo moralne, które jest do pewnego stopnia możliwe do przestrzegania, natomiast większość ludzi by nie dała rady go przestrzegać, bo po prostu jest zbyt doskonałe to prawo. I śmierć Jezusa miała właśnie tą moc, ja to tak nazywam, oczywiście to jest taki skrót myślowy, śmierć Jezusa, Jego zmartwychwstanie i otworzenie nam bram do nieba ma tą moc, że jest de facto takim jakby kruczkiem prawnym, tak w cudzysłowie, kruczkiem prawnym. Staję przed Bogiem, który postawił mi zasady moralne, których nie udało mi się spełnić i wtedy mówię, ale Jezu, ale Boże, ten Jezus umarł za mnie, Twój Syn umarł za mnie. I wtedy Jezus mówi, tak, ja znam tego człowieka, on ze mną często rozmawiał, był przy mnie, był w moim kościele, moja krew obmywa jego grzechy. Jestem usprawiedliwieniem dla niego, bo on ze mną był wtedy na krzyżu.
Na tym opiera się zbawienie w Kościele. W taki sposób wchodzi się do Kościoła, do nieba katolickiego, tak? Przez Kościół, przez sakramenty, które dał nam Jezus i Bóg. Nie da się wierzyć w katolickiego Boga, odrzucając to, co mówił o sobie, o swoim Kościele, o swoim Synie i co ten Syn mówił choćby do Piotra, kiedy zakładał Kościół katolicki. To jest bardzo ważne. To jest to, czego dobroludziowy katolik nie rozumie. Bóg katolicki założył Kościół katolicki. To jest chyba oczywiste. Tak? W sensie to wypływa jedno z drugiego. Można sobie wierzyć, że Bóg w obrazie chrześcijańskim jakiś sobie jest, natomiast nie nazywajcie go katolickim, a już broń Boże nie nazywajcie siebie katolikami, skoro uważacie, że Bóg wasz nie założył Kościoła katolickiego, bo wtedy nie jesteście katolikami, no to jest chyba oczywiste. To tak jakby weganin twierdził, że może jeść mięso co piątek. To jest właśnie pierwsza część, tak? Pierwsza część dotycząca katolickich, pseudokatolickich dobroludzi. Dobroludzizm, moi drodzy, nie ma sensu, bo przede wszystkim trzeba zadać sobie pytanie, dobry człowiek według zasad jakiej religii, według zasad jakiego nieba, do jakiego nieba ten katolik chce, ten pseudokatolik chce sobie pójść? Do Walhali? No przepraszam bardzo, no przecież wikingowie wierzyli, że żeby pójść do nieba, stanąć przed przodkami, to trzeba zginąć z mieczem w ręce. Samurajowie wierzyli, że jeżeli popełniłeś coś niehonorowego, to miałeś się sam zabić, przebijając brzuch mieczem. I twój adiutant miał ci odciąć łeb. W ten sposób na przykład zakładano, że y, należy zginąć podczas walk, tak? Albo że dobrym jest pożeranie serc swoich wrogów. Lub że bogowie chcą, żebyś zrzucił chore dziecko ze skały. Różne koncepcje nieba i piekła były w historii. Jeżeli chcesz się dostać do nieba katolickiego, takiego, o którym mówi Kościół katolicki, to jest oczywiste, że musisz przestrzegać zasad katolickich, prawda? Więc dobroludziowy katolik, no wiecie, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe, to jest y, oksymoron. Nie istnieje coś takiego jak dobroludziowy katolik. Jeżeli jesteś dobroludziem, czyli odrzucasz y, autorytet Kościoła w sprawach wiary, w sprawach seksualności, w sprawach homoseksualizmu, w sprawach aborcji, w sprawach y, autorytetu Kościoła, w sprawach nieomylności papieża, tak? Jeżeli odrzucasz to, no to nie jesteś katolikiem, czyli ciebie temat nieba katolickiego w ogóle już jakby nie dotyczy.
Druga część tego podcastu dotyczy ateistów dobroludzi. I chciałbym tutaj zacząć od tego, że już mam dwa materiały na temat ateizmu i ich moralności. Więcej mówię o tym na temat właśnie moralności ateistycznej w starym podcaście na kanale, jednym ze starszych podcastów tutaj, yy, Niekonsekwencja moralności ateistycznej. Polecam, jest to stary filmik, trwa naprawdę długo i jest gorsza jakość niż tutaj. Jeden z pierwszych podcastów, wiecie. Yy, jednakże tam to poruszam o wiele szerzej. I drugi filmik, który też poruszam, to to, yy, ten filmik się nazywa bodajże yy, Ateisto więcej pokory, jeśli się nie mylę. Jest to jeden z nowszych filmików. I ten nowszy filmik właśnie porusza kwestię tego, że ateista nie pojawił się znikąd. W sensie to, co ateista uważa za dobre, wziął od nas, z tej cywilizacji. Nie pojawił się z powietrza, nie zmaterializował się jako człowiek tabula rasa, czysta, czysta tablica, tak? Czysta karta. Tylko ma tą moralność z tej cywilizacji. I przynajmniej częściowo. I zawsze zaznaczam, że taki ateista musi mieć bardzo sporo pychy w sobie, skoro twierdzi, że to on sam doszedł do tego, że coś jest dobre albo coś jest złe. Wiecie, ludzie, którzy sami ustalili jakieś standardy moralne, zakładali całe cywilizacje, tworzyli całe religie. To byli, to były największe umysły w historii. Filozofowie, mędrcy. To jeżeli zwykły Janek ateista, taki Mateuszek ateista, jeżeli on twierdzi, że on jest na takim poziomie, no to gratulacje, nie? Ale zostawmy to. Odsyłam do tych dwóch filmików, też będą te dwa linki w opisie. Yy, moi drodzy, problem z moralnością, z dobroludzizmem ateizmu polega na tym, że żaden ateista nigdy nie wytłumaczył, dlaczego tak de facto zależy mu, żeby być dobrym człowiekiem. Już nawet zostawiam kwestię według jakich zasad, to zaraz o tym powiem, ale dlaczego mu w ogóle zależy, by być dobrym człowiekiem? Przecież według zasad czystego materializmu, czystego doboru naturalnego, ewolucjonizmu, nie ma nic złego w wybiciu jakiejś rasy. Nie ma nic złego w tym, że się zgwałci słabą samicę i twoje geny pójdą dalej. Nie ma nic złego w egoizmie. Wiecie, no nie ma nic złego w tym, że się planetę wykorzysta do cna i wyleci stąd, zabijając wszystkie gatunki, które tutaj żyją poza nami. Z punktu widzenia ateizmu, moi drodzy, materialnego, gdzie ewolucja nie podlega żadnej, żadnemu bytowi wyższemu, no i przede wszystkim jeszcze kwestia jest też taka, że przecież ostatecznie według ateizmu na końcu świata, jeśli będzie koniec świata, ale na końcu świata, tak jak już wszystkie gwiazdy wygasną, będzie po prostu śmierć. Będzie koniec. Nie zostanie nawet kartka o tym, co żeś dobrego zrobił.
Więc po co być dobrym człowiekiem? Po co dać komuś pieniądze na chleb? Po co pomóc staruszce przejść, przejść przez ulicę? Przecież ona i tak umrze w końcu. Po co oddać komuś nerkę czy szpik kostny, żeby dalej sobie pożył? No i co z tego, skoro ostatecznie będzie koniec i śmierć? No to w takim razie chodzi o wewnętrzną egzaltację, tak? Że ja się poczuję lepiej, że pomogłem. No to to jest egoistyczne przecież uczucie. Mimo że oni często mówią, że oni to robią z dobroci serca. No nie. Ostatecznie jest to tylko po to, żeby była egzaltacja, że jaki to ja jestem fajny. Nie wierzę w Boga, a mogę być dobry, tak? Tylko że no właśnie, po drugie, według jakich zasad dobry ateisto? Jakbyś żył w Sparcie, to byś pewnie dzieci walił ze skarpy. A jakbyś żył w, w trzeciej Rzeszy, to uważałbyś, że pobicie słabego Żyda na ulicy jest dobre. Hitler uważał się za dobrego człowieka, niemalże świętego. Mało to jest przykładów w historii, kiedy ludzie przesyceni samochwałą, chwałą na temat samego siebie twierdzili wprost, że byli bogami i że to oni są źródłem prawa moralnego. Dobroludziowy ateista przede wszystkim nie ma podstaw, żeby stwierdzać, co jest dobre, a co złe. Już nawet nie mówiąc o tym, że jego zasady moralne w świecie materialistycznym, czysto materialistycznym, są równie dobre, co równie moralne, co na przykład moralność kanibala. Ateista może dyskutować, czy to jest bardziej przydatne, czy to, natomiast nie może stwierdzić, czy to jest coś dobrego, czy złego. A bez stwierdzenia, czy coś jest dobre, czy złe, nie ma moralności, nie ma etyki. Etyka oparta na tym, że siedzi sobie wyewoluowana małpa, wyewoluowany naczelny i on sobie wykminił, że coś jest dobre, a coś złe, to nie jest żadna etyka, moi drodzy. To jest, jakby to nazwać najkrócej, no to jest po prostu yy, samoświadoma, świadoma jakby myśl o tym, co jest fajne, a co nie. Co sprawia mi radość, co nie, co jest w porządku, co nie jest w porządku. Tylko że wiecie, ten ateista stwierdzi tak, inny stwierdzi coś innego. No i ateista nie ma obiektywnych narzędzi, żeby temu stwierdzić, że coś jest złe lub dobre. On może tylko stwierdzić, czy coś w dłuższej czy krótszej perspektywie jest bardziej przydatne dla gatunku planety czy jednostki, czy nie. Czy jest szkodliwe, czy dobre. W sensie dla zdrowia, tak? Czy jest zdrowe. To jest moralność ateistyczna. To jest pewnego rodzaju yy, przydatność, tak? To jak tutaj w ogóle można dyskutować na temat tego, czy coś jest dobre, czy złe i według jakich zasad? Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Do usłyszenia. I precz z dobroludzizmem.